Drugi dzień imprezy rozpoczynamy od wizyty w Urzędzie Stanu Cywilnego, gdzie za chwilę nastąpi uroczyste podpisanie umów między Młodzieżową Radą Miejską z Obornik Śląskich, a także ich odpowiednikami z zaprzyjaźnionego miasta Rechau.
Umowa o partnerstwie i wzajemnej współpracy pomiędzy Młodzieżową Radą Miejską w Obornikach Śląskich a Młodzieżową Radą Miejską w Rechau. Pełnomocni przedstawiciele Młodzieżowej Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich oraz Młodzieżowej Rady Miejskiej w Rechau, zważywszy na partnerstwo gmin Oborniki Śląskie i Rechau w związku z dziesięcioleciem współpracy, zawierają umowę o partnerstwie i wzajemnej współpracy.
Dziękuję wszystkim za przybycie i zapraszamy na paradę i na dalszą część obchodów Dni Obornik.
Wszystkich Państwa, którzy tutaj dzisiaj przyszli, zapraszamy, żeby się przyłączyli do tej wspaniałej zabawy, która zaraz przejdzie ulicami miasta.
Uroczysta parada tanecznym krokiem zbliża się pomału na plac targowy, a to znaczy, że za chwilę dokonamy uroczystego i oficjalnego otwarcia ósmych Dni Obornik Śląskich.
Witam mieszkańców Obornik Śląskich i zaproszonych gości. Z roku na rok tych atrakcji coraz więcej jest z okazji Dni Obornik Śląskich, ale to nie dzięki pracownikom urzędu, tylko też stowarzyszeniom, które aktywnie włączają się w organizację naszych dni, nie tylko głównych imprez, czyli piątkowej i sobotniej, ale również imprez towarzyszących. Przykładem była dzisiejsza parada, gdzie Raban, stowarzyszenie, przepraszam, Fundacja Raban poprowadziła nas na ten plac. Dziękuję przyjaciołom miasta Rehau, że aktywnie włączają się w obchody naszego miasta. Dziękuję burmistrzowi Michałowi Abrahamowi za dziesięcioletnią współpracę z naszym miastem. Myślę, że doczekamy się jubileuszu takiego, jaki w tamtym roku mieliśmy miejsce oglądać w Rehau, czyli 50-lecie współpracy z partnerskim miastem we Francji. Dziękuję Piotrowi Woszczykowi, wiceburmistrzowi Obornik, że przyjęli nasze zaproszenie i uczestniczą w dzisiejszej uroczystości. Życzę wszystkim bardzo dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.
Lassen Sie uns miteinander gemeinsam an dem Haus Europa bauen. Europa, das sind wir alle, die wir heute hier auf diesem Platz zusammengekommen sind. Und die Verbindung zwischen unserer Stadt Rehau und Oborniki Śląskie soll dafür ein lebendiger Beweis sein. Als Zeichen der Verbundenheit zwischen Oborniki Śląskie und Rehau haben wir ein kleines Geschenk mitgebracht. Dieses Geschenk soll die Einwohner der Stadt hier und die Besucher auf die Städtefreundschaft hinweisen. Es ist ein Wegweiser nach Rehau und die Entfernung 444 Kilometer.
Cieszę się, że nasze małe ojczyzny, nasze miasto Rehau oraz gmina Oborniki Śląskie budują wspólny dom, który nazywamy Europą. Cieszę się, że idziemy w tym kierunku. Jako dowód tego, że jesteśmy blisko siebie, nie dzieli nas aż tak duża odległość, przygotowaliśmy również mały prezent dla pana, panie burmistrzu. Jest to kierunkowskaz. Kierunkowskaz z może i daleko, ale tak naprawdę niedaleką odległością, która dzieli, a myślę bardziej łączy nasze miasta.
Korzystając z wolnej chwili postanowiliśmy z naszą kamerą odwiedzić stoiska, które tutaj są wystawione, a wystawiają się dzisiaj m.in. Obornicki Ośrodek Kultury, Obornicki Ośrodek Sportu i Rekreacji, Gmina Oborniki Śląskie, a także zaprzyjaźnione miasto Rehau. Zapraszam Państwa teraz do obejrzenia tego, co przygotowali. Z naszą kamerą odwiedzamy stoisko Gminy Oborniki Śląskie, a za moimi plecami atrakcja, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Tutaj na tej planszy możemy sobie wykonać zdjęcie za pomocą tej skrzyneczki, w której znajduje się aparat fotograficzny. Takie zdjęcie jest darmowe, jest wspaniałą pamiątką z tegorocznych Dni Obornik Śląskich.
Jedną z atrakcji towarzyszących dzisiejszej imprezie jest wystawa zabytkowych pojazdów różnego rodzaju. Są tutaj motocykle, traktory, zabytkowe syreny, Fiaty i to wszystko za chwilę Państwu pokażemy. Naszym gościem jest prezes Stowarzyszenia Bór Oborniki Śląskie, piłki ręcznej oczywiście. Panie prezesie, jak długo istniejecie?
No, w tym roku przypada okrągła rocznica 50-lecia istnienia sekcji piłki ręcznej w Obornikach Śląskich. Z tego powodu właśnie postanowiliśmy bardziej się pokazać na Dniach Obornik.
Czy mógłby pan wymienić główne jakieś sukcesy waszego stowarzyszenia, waszej drużyny?
No przede wszystkim to jest to, że istniejemy 50 lat. Nie wszystkie kluby istnieją tak długo, tak? Funkcjonujemy, wychowujemy młodzież. Sukcesy, one są mniejsze lub większe. Takim dość dużym sukcesem naszym jest obecny wynik w tym roku seniorów. Zajęliśmy trzecie miejsce w drugiej lidze. Pomimo tego, że jesteśmy amatorskim klubem, rywalizowaliśmy z klubami, w których zawodnicy zajmują się profesjonalnie piłką ręczną. Pomimo tego wyprzedziliśmy ich i jest to dość duży sukces, ale uważam, że dużym sukcesem i tak myślę, że największym jest to, że piłka ręczna w Obornikach na nowo odżywa i staje się coraz bardziej popularna i młodzież się zaczyna garnąć do piłki ręcznej.
Interesować.
Tak.
Bierzemy tutaj udział, zaraz weźmiemy, w takiej akcji Włącz się do gry, która polega na tym, że
Polega na tym, że podpisujemy się swoimi dłońmi w barwach klubu, podpisując się pod tym włącz się do gry, czyli aprobuję piłkę ręczną w Obornikach Śląskich. Jestem kibicem, lubię ten sport.
Czy pozwoli pan, że ja też się dołączę?
Jak najbardziej.
Wczoraj odbył się mecz sparingowy między SPR Bór Oborniki Śląskie, druga liga, a Zagłębiem Lubin. Odbył się on z okazji 50-lecia istnienia klubu. Także wielki szacunek dla wszystkich działaczy, wszystkich trenerów i zawodników, którzy przez 50 lat promują zarówno SPR Bór Oborniki Śląskie, jak i całą gminę. Dziękuję bardzo za to.
To my pięknie dziękujemy. Wielkie dzięki.
Przed chwilą dokonaliśmy uroczystego posadzenia drzewek upamiętniających dziesięciolecie współpracy między gminami. Ja chciałem zapytać pana burmistrza Obornik Śląskich, jak podsumuje pan współpracę między waszymi miastami?
Od samego początku układa się w znakomity sposób, teraz rozszerzyło się to trochę bardziej, z tego względu, że na początku były to współpraca między samorządami. Obecnie jest podpisane już partnerstwo Młodzieżowych Rad Miasta, czyli idzie w kierunku młodzieży, żeby też swój duch wniosła w to porozumienie. Kolejnym elementem, który był już podpisany, co prawda wcześniej, 2 lata temu, to są stowarzyszenia myśliwskie, które między sobą współpracują i również robią szkolenie i w Polsce, i u siebie pod kierunkiem przyrody i współpracy człowieka z przyrodą, zwierzyną leśną. I ta współpraca układają się coraz, coraz mocniej.
A jeszcze chciałem zapytać przy okazji, bo trzymacie również sztamę, że tak powiem, z Obornikami Wielkopolskimi.
To jest nasze miasto bliźniacze i taką współpracę zawiązaliśmy. Ona trochę inaczej wygląda niż miasto partnerskie nasze Rehau, ale zbliżamy się w kierunku pojednania, tak samo w kierunku wymiany młodzieżowej, zespołowej, kulturalnej i sportowej.
Die Zusammenarbeit zwischen beiden Städten ist sehr fruchtbar in verschiedenen Bereichen. So am Anfang Kultur, dann Sport, dann die Jäger, jetzt Jugend. Also es konnte sich nicht besser entwickeln.
Na to pytanie mogę odpowiedzieć w prosty sposób. Po pierwsze, mamy świetną kulturę zarówno na polu kulturalnym, na polu sportowym, na polu wymiany, również i szkolnej, ale teraz również dołączyła i Rada Młodzieżowa Miejska, więc jednym słowem układa się to wyśmienicie.
Za nami blok artystyczny przygotowany przez dzieci z Obornickiego Ośrodka Kultury, za nami także festiwal Raban, a przed nami zespół Bluesmeni, a także gwiazda dzisiejszego wieczoru, zespół Ira.
My pretty girl, sitting in the room of red. My pretty girl, light on her bed. Pretty as the moonlight, I only want to treat her right.
Jesteśmy na wizji.
Cześć, ja jestem Artur, to jest Wojtek.
Jest. <laughs> Tak? Serdecznie, my jesteśmy, o Boże, jeszcze raz.
Dobra. Cześć, ja jestem Artur, to jest Jesteśmy z zespołu Ira i pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Obornik Śląskich i zapraszamy na koncert.
Wojtek.
Podobno dobrem jest, podobno prawdą też, na podobieństwo swoje wyczarował świat i mnie. Podobno światłem w mrok, wiarą, co daje moc, rajem bezpiecznym, życiem wiecznym dla tych, co go chcą. A mój Bóg jak błyskawice, miota noc głowy, Bandera życie. Ten mój Bóg sam się we mnie zatraca, a gdy Mnie widzi, oczy odwraca. Nadzieją pośród łez, miłością, która jest we mnie i w tobie, nami sobie coś jak sens i treść. Podobno wolność w nim, podobno radość chwil, które nam dane, nie przebrane, tylko brać i żyć. A mój Bóg w dłoniach ma błyskawice, miotając gromy, odmienia życie. Ten mój Bóg sam się we mnie zatraca, a gdy mnie widzi, oczy odwraca. Mój anioł stróż tuż nade mną, bym nieba sięgnął, daje milion rad, a niebios Pan nieskończony patrzy w moją stronę, choć na głowie cały świat. A mój Bóg w dłoniach ma błyskawice, miotając gromy, odmienia życie. Ten mój Bóg sam się we mnie zatraca, a gdy mnie widzi, oczy odwraca, odwraca się. Odwraca się.
Du bist das Schiff, ich der Kapitän.
Tegoroczne Dni Obornik Śląskich dobiegają końca. W imieniu organizatorów dziękujemy Państwu za wspólną zabawę i oczywiście zapraszamy w przyszłym roku. Do zobaczenia!